To i wygrali.
No dobra. Dobra, jesteśmy na żywo, nie? Jesteśmy na żywo, o ile się nie myję. Tak. Jesteśmy na żywo, o ile się nie myję, <laughs> więc zapraszam, znaczy witam serdecznie. Stresuję się, bo to jest emocjonalne, emocjonalne bardzo. Dużo rzeczy się dzieje. Witam, witam was bardzo serdecznie. Ach, na pierwszym w historii czacie na żywo, na transmisji waszego ulubionego, najlepszego youtubera na świecie. Dajcie znać, skąd piszecie w ogóle. U mnie w Warszawie jest pochmurno, prawda? Więc może to i lepiej, że dużo ludzi będzie w domu, kiedy jest deszczowo. Chyba wszystko słychać, tak? Dajcie znać, czy wszystko jest w porządku, czy dobrze słychać. To widzicie, piszą ludzie. Elo, WDSK, Siema Paryż, Bomatek, Wrocław. A, no to cieszę się, że dobrze słyszycie. Po raz pierwszy tą transmisję na żywo robię i nie wiedziałem... Ciężko mi było podłączyć zewnętrzny sprzęt, powiem wam. Ciężko było podłączyć...
Ale Piotruś patrzy, że jest 5-sekundowe opóźnienie.
No trochę jest minimalne opóźnienie, ale jesteśmy na żywo, więc macie okazję być na wyciągnięcie ręki niemalże swojego ulubionego youtubera. <laughs> Więc no wy macie takie humory, że jesteście dzisiaj, widzę, emocjonalni, no chcecie powiedzieć o tym coś. Oni w ogóle nigdy nie widzieliście wesela, tak?
Nie, nie, nie widzieliśmy, nie.
Ty mówisz, Monika, że fragmenty widziałaś?
To jest nasz...
Nie, nie widziałam, tylko takie przejściówki, ale nie, to były takie przejściówki.
Mhm. No właśnie, więc tak naprawdę para młoda nie widziała w ogóle wesela, więc zobaczycie po raz pierwszy, ja to
Nie, nie, nie.
Ja to mój debiut.
montowałem długo.
Mój debiut.
Jesteśmy Smith Wesson, my jesteśmy u mnie w domu, jesteśmy w kuchni. Przepraszam za to, że nagrywamy z kuchni, ale akurat tutaj mam dobre światło, patrzcie.
A, tu się pyta ktoś, czy to są bezdomni, czy co?
To jest para młoda.
Tak, tak? WDSK. No to tak, my byliśmy osobami bezdomnymi, a teraz opiekujemy się mojej żony braćmi niepełnosprawnymi w ich domu.
No. Tak, więc to jest właśnie para młoda, Monika i Sławek z filmu Wesele Bezdomnych, więc jeżeli nie oglądaliście tego filmu, no to oczywiście zapraszam. To jest najnowszy film na moim kanale, no ale zakładam, że skoro tu jesteście, no to większość z was widziała. Więc wiecie co, taka... No, słucham.
Ja jestem dalej mężatką. Przepraszam bardzo, jestem dalej mężatką, tylko
Nie, no niech powie co chce, no.
chcę się rozwieść z moim mężem i złożyłam o rozwodów. Chcę się rozwieść.
Ja
Mhm. Co jest?
rezygnuję.
Nie, no co wy.
Kochanie, Wiedziałam.
Nie, no bo rozmawiamy sobie ogólnie. Na razie możecie zadawać pytania, ale tak naprawdę chcę, żeby głównie para młoda obejrzała wesele. Będziemy oglądać wesele i jak będzie czas, no to odpowiemy na jakieś tam pytania.
Że chcesz do...
Oczywiście nie starajcie się zadawać pytań, które dotyczą konkretnych fragmentów filmu, ponieważ będziemy go oglądać, no więc jak dojdziemy do danego momentu.
To...
No, a co, już się pokłóciliście?
Tak, my lubimy.
Nie, no ogólnie, no jeżeli nie domyśliliście się, no to muszę to przyznać, że ksiądz na weselu bezdomnych to był aktor. To była jedyna rzecz udawana w tym filmie. To nie był prawdziwy ślub, tylko to był aktor. To był taki jakby pretekst do wesela. Ten ślub to był pretekst do wesela, więc wszystko było prawdziwe, ludzie bezdomni byli prawdziwi z ulicy, chociaż to nie byli przypadkowi ludzie, tylko wasi znajomi, prawda? Wy znacie się z tymi ludźmi.
No, my kilka osób sami osobiście zaprosiliśmy i one zajebiście się zachowywali na ślubie, a tamci, że tak powiem, z tej miodowej, no to masakra. No to, bo to była zbieranina. Tam do tego autokaru.
Tak, więc jest krytyka taka, widziałem jakieś komentarze, że że powinni być na weselu tylko wasi ludzie najbliżsi, wasza rodzina, a ja wziąłem obcych bezdomnych, więc od razu mówię, że to nie jest tak, że to byli obcy ludzie, tylko no, Sławek i Monika, wy nie macie rodziców, tak? To byli, tak jak na normalnym ślubie właśnie rodzice robią powitanie z solą i chlebem, to w tym przypadku wzięliśmy menadżera hotelu, żeby powitał chlebem i solą, ponieważ nie mieli oni rodziców, nie mają rodziców, Monika i Sławek.
No nie, nie mamy.
I ludzie z ulicy to są ich właśnie tak naprawdę ich rodzina, no. Wy się znacie od bardzo dawna.
Od roku.
Ale z tymi ludźmi, no niektórymi od 10 lat, tak?
A, z tamtymi to tak.
Mówił jeden z nich, ten mały, jak on się nazywa, ten mały?
Rysiek.
Rysiek, to że znacie Monika od 15 lat, prawda? No dziękuję bardzo, zjedz kanapkę, dzięki bardzo za miłe opinie. Słuchajcie, no ja wiem, że ten film jest polaryzujący, że można kochać albo nienawidzieć.
Ale tutaj piszą, że ona złożyła pozew o rozwód. To, czyli ślub nieważny. No i
Nie, bo Monika miała wcześniej innego męża, tak? Mówisz o innym mężu.
tak.
No, dobra, słuchajcie, te pytania będę sobie czytał na swoim telefonie, a Monika i Sławek będą oglądać w tym czasie wesele i jak będą jakieś fajne pytania, no to wtedy odpowiemy, ale chcę od razu powiedzieć, my z Warszawy, ja znalazłem tych bezdomnych w Warszawie, jesteśmy z Warszawy. Co się stało, że przelizałeś się z bezdomną? <laughs> Może dojdziemy do tego, po prostu, żeby wzbudzić zaszokowanie, a po drugie, powiedzmy, że trochę mi się Romantyczny nastrój udzielił wesela, dlatego się pocałowałem.
Monika taka smutna.
Dlaczego Monika taka smutna? No, zaraz ogólnie polejemy wódeczkę. Wiecie, to nie jest jakiś poprawnie polityczny film, więc Monika chce się napić, polejemy wódeczkę albo whisky.
No, osobista sprawa taka. Osobista taka sprawa Monisi i moja, no.
Tak, ja zaraz będę polewał wódkę, więc... Bo sami chcecie, tak? Sami chcecie.
Monisia chciała drinka.
Dobra, no to nie ma problemu, no to zaraz wam przygotuję drinka. No nie, możesz powiedzieć, chcę, żeby było to jasne, że Monika nie jest już w ciąży, no. Tak, no musiałem to powiedzieć.
No i właśnie dlatego taka
Nie chcemy o tym, nie rozmawiamy o tym, dlatego Monika jest smutna właśnie. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy czas, więc chciałem tylko odpowiedzieć na jedną krytykę, najbardziej powtarzaną krytykę, wiecie? Posłuchajcie. Dobra, nie czytajcie tego na razie, ja to będę na telefonie czytał. Chcę odpowiedzieć na największą krytykę, czyli oczywiście taką, że ja wykorzystałem osoby bezdomne w filmie. I wy też możecie mówić, co o tym sądzicie. Ogólnie powiem wam, jedna osoba tylko w komentarzu to zrozumiała, to znaczy czytałem komentarz, gdzie jedna osoba odkryła, dlaczego ja robiłem zbliżenia na filmie, kiedy para młoda, znaczy kiedy w ogóle wszyscy goście tam wymiotują i robią patologię. Dlaczego ja robiłem te zbliżenia? Czy dlatego, żeby się wyśmiać tych ludzi, że mi to sprawia przyjemność, śmiać się, upokarzać ludzi? Więc odpowiem na to, posłuchajcie. Mojemu kanałowi na YouTubie przyświeca jeden cel, najważniejszy, żeby stawiać ludzi w nietypowych sytuacjach i sprawdzać, jak oni zareagują, żeby udokumentować ich reakcje po prostu. Ponieważ ja się pasjonuję psychologią, bardzo się pasjonuję psychologią, to chciałem udokumentować ich reakcje. Prawdziwych ludzi położonych w prawdziwych sytuacjach. Tak, o to właśnie chodziło, więc oczywiście, że nagrałem, co robili ci bezdomni na weselu, nie zataiłem niczego, tylko jeżeli no, bezdomni tam przewracali się, czy coś tam zażygali, no to oczywiście musiałem to pokazać. No jak mogłem zataić to, co się stało? No to jest prawdziwe życie. Ale czy mnie to bawi? No nie wiem, czasami mnie to bawi, bardziej mnie to ciekawi, po prostu ciekawi mnie, jak zareagują ludzie postawieni w nietypowych sytuacjach. Młodszych oczywiście, nastolatków, ja już jestem dorosły, no nastolatków może to bawić. Innych może to, mogą to uważać za obrzydliwe, no ale to jest prawdziwe.
Przepraszam, ale się częstujemy wodą twoją.
Częstujcie się wodą, zaraz wam naleję, przepraszam, to jest takie trochę na szybko, ale zaraz naleję wam wody, a wy już będziecie oglądać wesele. Postaram się jeszcze z telefonu odpalić, żeby móc czytać wasze komentarze. No. A i jeżeli jeszcze jedna krytyka, że ja to zrobiłem dla pieniędzy, tak? No to nie wiem, czy wy wiecie, jakie są stawki na YouTubie, <clears throat> ale absolutnie nie zarobiłem na tym żadnych pieniędzy, nawet nie wyszedłem na zero, więc co dopiero mówić o zarobku.
Więc to jest moja odpowiedź na zarzuty, że zrobiłem to dla pieniędzy. No. To absolutnie nie zarobiłem na tym. Nie mam takiej możliwości nawet, żeby mówić o zarobku, jak wydałem na to kilkadziesiąt tysięcy. Dobra. No to co, zaczynamy z tym weselem, a ja spróbuję na YouTubie, na telefonie oglądać wasze komentarze. I po raz pierwszy. A powiedzcie mi, dlaczego nie oglądaliście tego wesela?
Na żywca lepiej. Znaczy tak, nie mieliśmy telefonów, zdaliśmy w zastaw do Lombardu i nie mieliśmy okazji. Poza tym nie wiedzieliśmy, bo nie mieliśmy kontaktu z tobą.
Tak, nie mieliśmy właśnie. Dokładnie, nie
No,
A, bo myślałem, że wy obejrzycie sobie, że macie telefon.
mieliśmy.
Nie mieliście, jak?
Nie, nie mieliśmy.
nie mieliśmy telefonu.
Nie, chciałabym to obejrzeć, ale nie mieliśmy.
Wczoraj odebraliśmy telefon mój, a przedwczoraj Moniki.
Więc będziecie mieli takie prawdziwe reakcje naturalne po raz pierwszy po obejrzeniu tego, tak?
No.
To trwa 50 minut. Będziemy przerywać, jeżeli będziecie mieli jakieś komentarze. Po prostu, żebyście dowiedzieli się czegoś więcej o tym dokładnie, jak to powstało.
A czy w przerwie będzie można iść zapalić?
Właściwie możesz nawet palić w środku chyba. No nie wiem, albo na zewnątrz, albo w środku. Chyba raczej najlepiej w środku, żeby nie przerywać transmisji na żywo.
No w sumie nie wiem. Tu nie ma popielniczki.
No nie ma popielniczki, zaraz może.
I nie ma tego. No, drinka.
No nie ma drinka. No dobra, zaraz będzie drink, obiecuję. Wiecie co, chcę tylko sprawdzić, bo jakoś miałem problemy, żeby zobaczyć na żywo, żeby zobaczyć komentarze na telefonie. Jakoś nie mogłem znaleźć tej transmisji.
A tu jeszcze z nami są bracia Moniki, czyli pani młodej.
Tak, przyszli bracia jeszcze pani młodej, niestety nie ma miejsca w kadrze na nich, no.
No.
Potem możemy chwilę porozmawiać też. No dobra, to oglądamy, a wy to spróbujcie, a ja to spróbuję odpalić na telefonie. Zobaczę jeszcze, co piszecie na chwilę. Piotrek jest super, dziękuję, fajny film, jedziemy z tym. Dobra, no to co, zaczynamy, tak? Nagrałeś film, bo ciekawi cię, jak zareagują alkoholicy na alkohol.
Pytanko jakieś. Co się stało, że znaleźć bezdomną?
Wardęga mówił, że jesteś odklejony. Tak. No dobra, słuchajcie. Jedziemy z tym.
Ja mam oko niezłe, to wiem.
Ja naleję to co? Mam whisky cynamonową i mam wódkę.
Drinka dobrego, jakiego?
Wiesz, ja nie jestem najlepszym barmanem, no, szczerze powiedziawszy.
A co masz do drinka?
Nie mam troszeczkę cynamonowej whisky i mam białe wino jeszcze. Czy ja jestem odklejony? No nie wiem, nie jestem odklejony, bo po prostu, no ciężko, najłatwiej wytłumaczyć sobie, że ja to zrobiłem, żeby poniżyć bezdomnych, a ja nie zrobiłem tego, żeby poniżyć, tylko
Ja wódki nie piję, kochanie.
Jak zareagują bezdomni na postawieni w nietypowych sytuacjach, tak? Bo to jest kontrast.
Ale ja wódki nie piję.
No to mam troszeczkę cynamonowej whisky. To co, oglądacie?
Oglądamy, tylko
Co wam nalać? Cynamonowej whisky? Jacka Danielsa?
whisky nie piłem.
Ale mam tylko trochę jej niestety, muszę wyjąć z lodówki.
Dobra, drinka z wódką jakąś.
No dobra, cokolwiek, tak?
Cokolwiek.
Dobra, a ty? Co chciałbyś, Sławek?
O Jezus, ja tego bym whisky bym spróbował, ale wódki też.
Wódki? Kurde, nie przygotowałem się. No dobra. Więc słuchajcie, montowałem ten film...
Ty nie pijesz wódki, kochanie.
Ja też nie piję właśnie wódki, ale
No jak trzeba, to trzeba, tak?
whisky jakieś tam.
No dobra, no zaraz coś wykombinuję. Więc montowałem ten film ponad 2 miesiące. To wesele miało miejsce 21 czerwca. A i ogólnie jeszcze tylko jedna rzecz, że czasami...
A, jeszcze popielniczkę bym prosił.
Popielniczkę zaraz znajdę. Jedna rzecz, że czasami mi się wiesza kamera i jak mi się zawiesi ta jebana kamera, to wtedy po prostu...
Ale nie przeklinaj może tak dużo.
Dobrze, postaram się. Jeżeli będzie kamera się zawiesi, to ja to prędzej czy później zauważę i po prostu wtedy poczekajcie minutkę, ja odświeżę program i będziemy jechać jeszcze raz. I po prostu odświeżę to i już się odklei, odwiesi kamera.
A czy ja mogę sobie tak czytać tutaj, co tutaj mówisz?
No wiesz, nie, bo będziecie oglądać film.
Ale teraz tak.
No już na szybko, możesz na szybko.
No, bo tak na szybko.
Czy będą jeszcze takie filmy, Adam Kownacki? Mam nadzieję, że będą jeszcze takie filmy, no ale mam nadzieję, że musicie po prostu przysyłać mi trochę pieniędzy, bo niestety ja... Siema Inwigilator. Niestety no nie mam pieniędzy, oszczędzałem długo na ten film. Może bym nagrał jeszcze kolejny taki film, Sylwester Bezdomnych, byłoby fajnie. Ale no nie mam pieniędzy, więc byłoby fajnie, jakby każdy z was wysłał mi po 2 złote. Macie tutaj opcję, taką monetę na czacie. Jak mi powysyłacie po 2 złote, to będzie taki film. Jak nie, no to nie ma problemu, to nie wysyłajcie. Oglądajcie po prostu moje filmy, wspierajcie <laughs> duchowo. Jak idzie sprawa z pozwem na pałac, Patryk? Oni nie odpowiedzieli, pałac mi nie odpowiedział na przedsądowe wezwanie do zapłaty, więc pozew sądowy został zapisany. Ja teraz sprawdzam, jeszcze tak szlifujemy ten pozew i niedługo pójdzie pozew. Ale to podobno trzeba czekać pół roku. Mój prawnik mówi, że pół roku się czeka od pozwu do...
Tutaj pisze Grzegorz Czarny, zawsze poniżasz ludzi bezdomnych. No akurat w naszym przypadku to tego nie było, ja tak tego nie odczułem, wręcz odwrotnie. Dziękuję panu Czarnemu.
No sami słyszeliście. Ja nie będę wam wkładał w ust żadnych słów, tylko wy będziecie mówić to, co uważacie sami.
A ona nie jest w ciąży?
No pytają się ludzie o twoją ciążę.
Nie, nie jestem w ciąży, ponieważ poroniłam przez Stresy.
Pomagałaś mi
Pomagałam dźwigać łóżko i poroniłam.
łóżko, bo nie miał mi kto pomóc.
Nie miałam kto pomóc i poroniłam. To było moje dziecko z mojej facety i poroniłam. Bardzo tego żałuję. Bardzo chciałam tego dziecka.
A te łóżko było dla osoby niepełnosprawnej.
Właśnie, to było Ale
Dla brata.
No.
poroniłam.
I teraz może taka będzie... Nie wiem, możecie się śmiać albo...
Będzie taka możliwość, że może kiedyś zajdę w ciążę, ale nie wiem kiedy.
No ale nie płacz, kochanie, bo to nie ma sensu.
Może kiedyś będę miała dziecko, ale nie wiem.
To co, oglądamy?
Tak, oglądamy.
Oglądamy.
Dobra.
<laughs>
Dzień dobry Państwu. Mam zaszczyt zaprosić wszystkich Państwa na ucztę weselną z okazji zaślubin Moniki i Sławomira w pałacu pod Warszawą. Właśnie tam jedziemy. Jest to darmowa uczta weselna dla wszystkich potrzebujących. Będzie darmowy alkohol, zespół
To jest na tym, ale ten, na Miodowej.
No. No, na Miodowej tam jest klasztor i tam szukaliśmy tych właśnie bezdomnych.
No wiadomo. Tam jest ten chujoza.
Twój były mąż tam jest, tak?
Jej były, chłopak były.
Tak.
Ten Lewandowski, ten chujoza.
No, to szybko, jest dynamicznie. No, zaraz przejdziemy do waszych zaślubin, zobaczycie, jak to jest fajnie zrobione, wesoło.
muzyczny na żywo. Gwarantujemy powrót autokarem w godzinach wieczornych. Więc zapraszam serdecznie, to jest darmowe zupełnie.
Takie dynamiczne.
100 wolnych miejsc.
A co ja aż taki łysy byłem? <laughs>
No, obciąłeś się na tą okazję.
Ja na trójkę się obciąłem, ale taki łysy.
Od razu przejście.
No.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich na tak pięknej uroczystości.
Piotruś, można prosić o tą popielniczkę?
Tak.
Będę mówił krótko, bo jest bardzo upalnie.
No tego drinka. Dobrze, okej.
Pamiętajcie, co Bóg połączył, człowiek nie ma prawa rozłączyć.
A mogę tak sobie mówić?
Możesz wtedy naciskać spację, jak chcesz coś powiedzieć i
Także
A nie, no to niech leci.
przerywać.
Spację?
No i tak, tak.
wytrwajcie w swoim postanowieniu na wieki. Cóż mogę dodać? Pobłogosławić może mogę tylko. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
A teraz nałóżcie sobie obrączki. Powtarzajcie,
Nie ma dużo miejsca, sorry właśnie.
ja imię ja Sławek, biorę Ciebie
Ja Sławek, biorę Jeju, nie mogę na tego długiego patrzeć.
za małżonkę i ślubuję Ci miłość.
I ślubuję ci
Zobaczcie, długi to jest ten świadek, który podaje obrączkę.
Mój świadek, no.
To jest,
Tak,
Tak, tak.
on ma ksywę długi.
on mnie całował
To chyba jako drugi do schrzanienia naszego ślubu.
On mnie całował.
No, ale wtedy jeszcze się lubiliście. On ci przecież krawat wiązał.
Tak, ale co później działo się, to już nie chcę mówić o tym nawet.
Ale nie, on do mnie tak, on do mnie tak.
Może ten mikrofon do Moniki. O, dobra.
On do mnie tak powiedział. Monika, ty zrobiłaś błąd. Kochałaś kurwa Janusza, a teraz wybrałaś Sławka? To Sławek jest dla ciebie lepszy? Kochałaś jego? A kurwa Janusz, to kim jesteś? Kim jest Janusz dla ciebie? Szmatą?
No i co robił tobie później?
Obrażał mnie, kochanie, nie mogłam do pracy iść.
Dobra, zaraz, bo kamera się zawiesza.
Ale nie.
No właśnie, poczekajcie sekundkę, zaraz tą kamerę odwieszę.